10. edycja targów Trako, historyczny dzień, historyczny moment. Wzrost, rozwój targów jest naprawdę imponujący, biorąc pod uwagę, przypominając sobie targi sprzed wielu, wielu lat. Rzeczywiście dzisiaj 500 wystawców, 25 krajów. Bardzo ważna impreza w Europie Centralnej. Drugie targi po Innotransie i to na pewno, jeśli chodzi o wzrost, to kto wie, czy nawet Trako nie rośnie szybciej od targów berlińskich. Dla Bombardiera bardzo ważne wydarzenie, prezentujemy nasze najnowsze rozwiązania, w tym dedykowane właśnie dla Pomorza. Prezentujemy nasze rozwiązania dotyczące sterowania ruchem kolejowym dla PKM-ki, umożliwiające eksploatację zarówno taboru pasażerskiego, jak i towarowego na tej nowej linii, która za chwilę będzie wizytówką regionu. Dodatkowo prezentujemy modele różnych pojazdów, w tym model najszybszego pociągu Europy obecnie, ETR 1000, pociąg, który handlowo ma osiągać prędkość 360 km na godzinę, którego pierwszy egzemplarz właśnie opuścił fabrykę we Włoszech i który to za kilka lat będzie eksploatowany na sieci kolei włoskich. Prezentujemy również lokomotywy, tramwaje, zespoły trakcyjne, to wszystko, co Bombardier produkuje, czym się chwali i co zamierza oferować na rynku polskim i nie tylko polskim, bo jak wiemy doskonale targi Trako to nie jest impreza lokalna, tylko polska, ale rzeczywiście jest to impreza, na której pojawia się bardzo wielu naszych klientów czy potencjalnych klientów z Europy Centralnej, no i oczywiście Wschodniej.